Jeziorzany, zbiorowy wypas bydła. W dolinie rzeki Dolnego Wieprza znajduje się miejscowość Jeziorzany, gdzie pielęgnowany jest niezwykły zwyczaj. Tutejsi rolnicy prowadzą zbiorowy wypas bydła i koni. Wokół rzeki są nadrzeczne pastwiska, gdzie zwierzęta chodzą na zasadach wspólnoty. Ten sposób wypasu tutaj trwa od lat, ma długą tradycję. Każdego poranka gospodarze przyprowadzają swoje krowy i konie na nadrzeczne pastwisko. Inwentarz nie jest związany, ma pełną swobodę. Bardzo ciekawie rozwiązany jest nadzór nad stadem, są opiekunowie, coś na wzór pasterzy, każdy ma swój dyżur i zajmuje się zwierzętami. Wieczorami krowy i konie pędzone są na skraj mostu, gdzie właściciele odprowadzają swoje zwierzęta do domów. W Polsce zachowało się niewiele takich miejsc. Widok jest sielankowy. Krowy szukają trawy wszędzie, co ciekawsze, próbują się oddzielić od stada, a w upalne dni chłodzą się w wodzie. Konie biegają radośnie w tabunie, źrebaki brykają godzinami pod czujnym okiem swoich matek. Miejmy nadzieję, że ów zwyczaj będzie kultywowany jak najdłużej, przede wszystkim z korzyścią dla zwierząt, jak również będzie cieszył oczy ludzi przyjeżdżających zobaczyć to widowisko.